Zapraszam w tym roku, w tym semestrze na taki cykl Ojcowie Kościoła, kustosze depozytu wiary. Pierwsza sprawa, jak rozumieć depozyt wiary? Więc święty Paweł do Tymoteusza pisze dwa listy i te dwa listy zawierają właśnie to słowo. Z pierwszego listu. O Tymoteuszu, strzeż depozytu wiary, unikając światowej czczej gadaniny i przeciwstawnych twierdzeń rzekomej wiedzy, jaką obiecując niektórzy odpadli od wiary. Święty Paweł przestrzega Tymoteusza, przede wszystkim do tego go przestrzega, żeby pilnował depozytu wiary. Depozyt to jest coś, co się składa, coś, co się ma w posiadaniu, otrzymane na przechowanie, na zatroszczenie się o to. Na przykład można kwiatka w depozyt złożyć komuś, jak się wyjeżdża, lub pieniądze i inne rzeczy, to tam, co lubimy i co potrzeba. Więc Tymoteusz ma pilnować depozytu wiary, który otrzymał od Pawła, ponieważ będzie jakaś grupa ludzi, którzy będą mieli pewną wiedzę, która jest właściwie czczą gadaniną. Zrozumie, rozumiemy tutaj, że będą to ludzie przeciwni wierze katolickiej, czy w tamtym po prostu wierze Kościoła w tamtym momencie. I drugi list do Tymoteusza. Z tej właśnie przyczyny znoszę i to obecne cierpienie, pisze Paweł, ale za ujmę sobie tego nie poczytuję, bo wiem, komu uwierzyłem.